Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj film, o którym nawet nie miałem pojęcia, że powstanie. E, miał to być film kategorii podobnej, jaki dałem ostatnio, mm, czyli na przykład sylwestrowe eksperymenty. Co roku daję oczywiście mój Sylwester gdzieś w styczniu. No, oczywiście ten ostatni, co mówiłem, też miał być w styczniu, ale nie zdążyłem, no i teraz go macie w grudniu. Więc dobra, więc miał być film o fajerwerkach, miał być pięknie kolorowo, a niestety jest niewypał. Dlatego ten tytuł tego filmu nazywa się Mój największy niewypał w Sylwestra, lub jakoś taką nazwę. E, morał tego jest jeden. Opowiem Wam o moich błędach, które zrobiłem jako osoba lubiąca fajerwerki oraz osoba lubiąca nagrywać fajerwerki. E, <laughs> co zrobiłem źle, więc zaczynamy. Dobra, więc na początku trzeba wyjaśnić sobie kilka kwestii. Jako pierwsze chciałbym, żebyście zobaczyli dwa filmy, jeden z dwudziestego siódmego grudnia tamtego roku i trzydziestego pierwszego grudnia też tamtego roku, które się przydadzą, no bo aktualnie już nie mam ich w takich postaci, te rzeczy jakie są, więc zobaczcie filmy. Cześć, jestem aktualnie w przygotowywaniu sobie na Sylwestra pirotechniczki troszeczkę, co sobie zakupiłem. E, Bangery, Mini Dum Bum i F P trójki. Wszystkie te petardy, e, oprócz jednej z każdej paczki, bo sobie wezmę tak z ciekawości sam do siebie do sprawdzenia, czy są one jakieś różnej głośności, ale ogólnie te petardy będą w słoneczku. E, jest tutaj, w tamtym roku z tego co kojarzę było e, trzydzieści petard jakoś. W tym roku miało być dwa razy więcej, więc jest sześćdziesiąt cztery petardy. Minus trzy to będzie sześćdziesiąt jeden petard e, w tym właśnie słoneczku. Dodatkowo kupiłem sobie w Lidlu, w tym, w tym roku Lidl bardzo całkowicie przejął moje serduszko. E, Jest to wyrzutnia kątowa Legenda oraz <laughs> ziomek. Jak powiedziałem w sklepie, że poproszę tego ziomka, <laughs> to przemiły pan się pyta, jakiego ziomka, a ja mówię tego za siedemdziesiąt pięć <laughs> i wtedy za-, zaczaił, o co chodzi. Więc tak, mamy naszego ziomka i mamy legendę. E, na szczęście legenda, jak widzimy, ma też rond rezerwowy i w tym roku właśnie zrobimy coś takiego, że po, e, nie będzie eksperymentowo, jak w tamtym roku. Film ogólnie już jest na kanale od jakichś Od dwudziestego siódmego grudnia. E, więc tak, no, więc w tym roku nie będzie eksperymentowo, że połączę kilka wyrzutni, będzie jedna duża, tylko będzie jedna, ale długa. Jedno odpalenie i będ-, pierwszy raz będę łączył ląty. Do łączenia lątów nawet wziąłem sobie <laughs> nie pięć, tylko dziesięć metrów <laughs> lątu, więc no. Więc w tym roku będziemy sobie łączyć, żeby była jedna długa wyrzutnia. I postaram się, żeby nie było tej dłu-, tej, tej długiej przerwy między nimi, tylko żeby tak jak najszybciej to się odpaliło, więc działam. No, tak, już tak szybciutko jeszcze wam pokażę, co zrobiłem explosive cake, czyli ciastko, e, tort, wybuchowy tort. E, tak to wygląda, sześćdziesiąt petard, więc zobaczymy, jak to będzie. Filmy obejrzane, e, więc teraz wam pokażę po efekcie. Szczegółowo, szczegółowo wygląda to aktualnie teraz tak. Na tym filmie e, mieliście tylko te dwie wyrzutnie. W ostatniej chwili, czyli, czyli trzydziestego jeszcze dowiedziałem się, że fi, e, wyrzu-, wyrzutnia Mumia ma lont rezerwowy, a kosztuje, uwaga, tylko trzydzieści złotych i mamy lont rezerwowy, a tutaj w ziomku mamy siedemdziesiąt złotych i nie ma lontu rezerwowego. I teraz tak, chodziło o to, że w tym roku nie robiłem żadnych eksperymentów, żadnych kątów i tych innych. E, robiłem coś, co nigdy tego nie robiłem, czyli łączyłem lonty, czyli mówiąc szybko, wykorzystałem to, że ona jest, ma lont rezerwowy i lont rezerwowy z Mumii podłączyłem do lontu podstawowego z Legendy. Lont rezerwowy z Legendy podłączyłem do lontu podstawowego jednego, jednego lontu z od ziomka i szło to oczywiście jeden po drugim. Jak to połączyłem? E, jak macie lont, tylko mam przedłużkę do lądu, ale nie, nie była potrzebna o dziwo. Tak jak macie lont, mm, czekajcie. Więc tak, ja do łączenia lątów e, używałem małej trytytki i macie teraz tak, lont powiedzmy z jakiejś tam petardy i lont, który chcecie przedłużyć. Teraz tak, robicie sobie małe takie oczko na tym, żeby się po prostu było łatwiej. Robicie to przy tutaj, dajecie to jedno w drugie, coś w tym stylu jak Teraz wam pokażę. Czyli coś takiego. Chwilę, bo ja nie widzę. E, tak. I ściskacie to trytytką. Czyli będzie to wyglądać mniej więcej tak. Ja oczywiście używałem dwóch trytytek na początku i na końcu. E, ściskacie to najmocniej jak możecie, czyli łapiecie tu i ile wlezie. I wtedy, kiedy to będziecie widzieć, że to się razem stykło bardzo mocno, e, no to wtedy będzie coś takiego. Jeszcze dajcie tutaj trytytkę i na pewno macie gwarancję, że wam to się odpali jedno drugiego. Tak ja przedłużam ląty i używałem jakiejś taśmy, chociaż taśma jest bez sensu, no bo pod wpływem temperatury ona szybciej puści, yy, niż to się zapali. Trytytki są troszeczkę lepsze, yy, dlatego lepiej dawać dwa, bo jednak jakby jakaś trytytka jednak puściła szybciej, to zawsze druga trzyma, yy, co jest większe prawdopodobieństwo, że się to zapali. Yy, no, używajcie to oczywiście z głową yy, i w dobrych sprawach, a nie jakichś głupotach, że potem ja słyszę, że statystyki, potem tyle osób straci życie, rękę i inne jeszcze domostwa. E, więc tak. Mamy już e, pokazane wszystko, więc teraz wam pokażę, skąd wziął się ten tytuł. Więc tak, najważniejsza kwestia to jest pogoda. Kiedy trzydziestego pierwszego stycznia już dwa tysiące dwudziestego piątego roku mm, odpalaliśmy wszyscy razem, oglądaliśmy też fajerwerki, było bardzo zimno, a przynajmniej na Śląsku. E, było jed-, około jeden dwa stopień, ale kiedy zawiało, nawet nie mocno, odczuwalnie było już siedem, minus siedem stopni, e, więc było zimno. Było też, e, tak, gęstość, tam wilgotność powietrza też była wysoka. I teraz to są bardzo ważne kwestie. Przez to, że było zimno, a mój, a mój telefon był w cieple i nagle wylazł do zimnego, zaparowały mu mm, obiektywy, co nie przewidziałem tego i podczas strzelania, zamiast nagrywać strzelanie, piękne efekty, musiałem wycierać aparat. Oczywiście nie miałem czym, no bo kurtka mm, nie jest takiego fajnego materiału i za bardzo nie miałem czym, tylko to rozmazałem. E, dodatkowo miałem jeszcze drona, a nie miałem statywu do tego telefonu, żeby on się sam jakby utrzymywał w jednej pozycji, więc żeby ustawić jeszcze drona, to musiałem telefon położyć na przykład na ziemi, jak to będzie widać na nagraniu. Mm, ten dron dodatkowo jeszcze mi wariował, nie wiem dlaczego. Używam oczywiście D J I Mini cztery Pro i nie wiem dlaczego pierwszy raz mam tak, że włączył mi się samouczek. O tak od nowa, jakbym był nowym użytkownikiem. Nic nie grzebałem w nim od ostatniego razu, nic nie robiłem i włączył mi się tak po prostu samouczek. Mm.
I mogłem latać tylko na dwa metry wysokości. Musiałem ten sz-, samouczek szybko oczywiście ukończyć, co spowodowało, e, więcej czasu. Musiałem zmarnować. E, więc kiedy zrobiłem ten samouczek, nie wiem dlaczego, dron zaczął mi jakby wariować. Mm. Kiedy byłem na około, e, cztery i pół metra, kiedy byłem na wysokości, przepraszam, drugiego piętra, drugie, trzecie piętro bloku, to jest około dziesięć a dwanaście, przepraszam, e, osiem a dziesięć metrów wysokości. Nie wiem dlaczego dron mi pokazywał, że ma cztery i pół metra wysokości. E, dodatkowo jeszcze mu jakoś, nie wiem, czy mi, możliwe, że mi, przez, przez to, że tyle rzeczy się dzieje, coś się pomyliło, ale zamiast on być jakby nade mną, to nie wiem dlaczego on był, e, daleko, daleko ode mnie, to już jeszcze w innym kierunku niż ja myślałem. Dodatkowo zrobiłem sobie tyle źle, że nie sprawdziłem, jaki on ma filtr na kamerze, czy m-, powinien mieć on zwykły, oryginalny, co nie? Oryginalną końcówkę. E, a miał filtr N D szesnaście. Tyle dobrze, że miał szesnastkę i coś jeszcze było widać. Filtr N D dla tych niewtajemniczonych to jest takie jakby okulary przeciwsłoneczne, coś w tym stylu, takim najpra-, najprostszym języku mówić. Więc logiczne jest, że kiedy jest ciemno, a założymy sobie okulary przeciwsłoneczne, no to będzie jeszcze ciemniej. Ja tego nie zauważyłem. Zauważyłem to dopiero, kiedy wróciłem już do domu. Mm, więc nie dość, że nie widziałem drona przez światełka, no bo się wyłączyły podczas nagrywania. Nie dość, że nie widziałem w kamerze nic, i dodatkowo jeszcze mi się dron jakby zagubił. Yy, więc nie wiem dlaczego on jest taki... Kurde, czekaj. Kurwa. Dobra, to będzie jeszcze trzecia. Kurde, sorry, chciałem to nagrać z drona, ale jednak nie wyjdzie. No.
Nie wiem, no widzicie, chciałem się postarać, ale nie dlaczego mój dron aktualnie mi świruje. No kurwa, skąd się tu się nagle znalazł? Nawet nie wiedziałem, gdzie on był. Całkowicie się pogubiłem, może za rok się uda. Niestety, wybaczcie mi, ale to nie wyszło. Idziemy jeszcze robić tego naszego torcika. Aktualnie mnie dron oślepia. Na kolejnym nagraniu widać, jak komentuję zdarzenie poprzedniego nagrania oraz jak podszedłem też źle do tego wybuchowego torta, to można powiedzieć śmiało nieodpowiedzialnie. E, przemyślałem, że to aż taka reakcja, dosłownie. Mm. Gdy nalałem łatwopalną substancję, a zrobiłem to po to, bo jak zamiast odpalać, bo nie zdążyłbym, e, to było, widzieliście na nagraniu początkowym, ten torcik wyglądał jak granat odłamkowy. Jedna petarda wyrzuciła drugą petardę i dodatkowo jeszcze ten odłamek, który był tą petardą, wybucha. Więc łatwo można dostać, dlatego trzeba szybko uciekać. Zanim, zanim ja bym odpalił te wszystkie petardy, albo chociaż większość tym palnikiem, to dawno bym już dostał kilkoma petardami, dlatego nalałem tą substancję, żeby to się paliło i odpalało się automatycznie. I teraz dostałem komentarz pod filmem właśnie Sylwestrowe eksperymenty, że to jest bez sensu, takie jakby torciki, takie słoneczka, no bo petardy same się rozwalają. Ja, jak widzicie, napisałem, że sprawdzimy, jak to będzie. Według internetu ma rację, według pewnego youtubera nie. Zobaczymy, kto miał rację. A oto wyniki. Tym razem widz miał rację, więc gratuluję. <laughs> Większość petard, w szczególności te, które były na dole, skończyły właśnie tak. To już jest niewypał. Tutaj widać w nim, e, może wam mi się uda ostrość chwycić. Tam widać taki mały ląd. Ląd też zgasł, e, fajerwerka już jest niezdatna do użytku i bardzo dużo było takich niewypałów. Więc e, jeśli chodzi może o te trzydzieści petard, no to mm, co było w tamtym roku, to jeszcze idzie, ale sześćdziesiąt cztery to już jest za dużo i petardy same siebie niszczą po prostu. Dodatkowo większość tych petard miały flarę, co dodatkowo powodowało, że czas wybuchu, oczekiwania na wybuch był dłuższy. Dobra.
Więc teraz wam pokażę nagranie, co zrobiłem źle, a zrobiłem to, że za bardzo nalałem dużo łatwopalnej substancji, co był to granat, oczywiście płonący i na szczęście nic się nikomu nie stało, na szczęście nic się nie podpaliło i e, pozbierałem właśnie te, żeby nikomu się też nie korciło to podpalać e, mm, oraz żeby e, nie śmiecić, no to pozbierałem śmieci. Więc spokojnie. Więc zobaczcie sobie te nagranie. Morał z tego taki, że jeśli macie telefon do ogarnięcia, jeszcze bez statywu, e, i jeszcze macie do ogarnięcia mm, drona, e, no to, to nie, nie polecam. Tym więcej sprzętów, tym gorzej, a jest jedna osoba. Dodatkowo jest minus około pięć, więc dron mi zaczął świrować. Prawdopodobnie właśnie przez to. Teraz sobie odpalimy tego wybuchowego torta. Mm, wybuchowy tort robimy oczywiście na spokojnie. E, to więc tak, ściągam, to w ogóle mogę już wyłączyć to z tego drona. E, odklejamy zabezpieczenie i zobaczymy, jak to będzie. Czas start.
To podpolą ty.
Uciekaj! O kurde. Czy było lepiej niż w tamtym roku? E, pokażę wam nagranie z tamtego roku. Widzimy się na podsumowaniu. Kończąc ten długi film, określając go w sumie jednym zdaniem, e, tym więcej, tym gorzej, można się rozejść, ale jeszcze najpierw może powiem, po co ten film tak naprawdę powstał. E, w moich planach było, że film ma być. No i musi być. W szczególności, że wydałem tyle pieniędzy. E, było to około dwieście pięćdziesiąt złotych, no więc takie pieniądze e, nie pozwolę, żeby się zmarnowały, no to chociaż będę mieć film o moim niewypale i mam nadzieję, że się z tego nauczycie. A co dokładnie się macie nauczyć z tego filmu? E, tak powiedziałem, tym więcej, tym gorzej. Jeżeli macie jakieś drony e, i telefony i jesteście sami, musicie wybrać albo, albo. E, albo jakoś do tego lepiej podejść. Nawet jak macie plan doskonały i macie, myślicie wszystko opatentowane, e, wszystko macie zrobione, przemyślane czy się, e, Tak i tak was coś może zaskoczyć. Tak jak mnie zaskoczyła ta chłodna pogoda mm, i przez to dron też wariował, przez to aparaty mi zaparowały. Dodatkowo ja miałem zadzwonić do kamerzysty, żeby odpalał. E, nie dało się, nie przemyślałem tego, że mm, wieża e, telefonii komórkowej będzie tak zajęta, że nawet sygnału nie miałem, jak dzwoniłem do, e, do osoby odpalającej. No, więc tego też nie przewidziałem i musiałem oczywiście do niego troszeczkę bliżej podejść i krzyknąć mu odpalaj. Mm. Więc uważajcie e, na, na to, aby wasz aparat był czysty. Jeżeli używacie e, kilku urządzeń, to nie, że jedna osoba do e, kilku urządzeń, tylko jedna osoba do jednego urządzenia. E, chyba że macie jakieś tam lepsze sposoby, jakiś statyw, dla, dla bardziej to dobrze przemyślicie. E, nawet musicie przemyśleć plan B, gdyby jednak A wam nie wyszedł. Jeżeli macie drona, pamiętajcie, że w niskich temperaturach on pracuje nieco inaczej, w wysokich na pewno też. E, jeżeli nagrywacie w nocy, e, ściągnijcie filtry N D i załóżcie mu oryginalną końcówkę mm, do obiektywu. E, Jeżeli robicie coś z petardami, nie wlewajcie za dużo tych łatwopalnych substancji, aby przypadkiem nie zrobić pożaru. Co jeszcze było? Pamiętajcie, na szczęście mi się tego nie stało, ale wolę też powiedzieć, pamiętajcie, żeby jak odpalacie wyrzutnię, w szczególności ją obłożyć. Tego nie mam na filmie, ale gdy nagrywałem dronem jeszcze przed moim odpaleniem, nagrywałem otoczenie i komuś wrzuciła się wyrzutnia i dosłownie brakowało metr od to, aby ten pocisk uderzył w nas, a, a obok nas samochód, samochody, bo był parking. Więc obkładajcie wyrzutnie. Nie bawcie się pirotechniką w ręce, bo to nie jest żadna, to nie jest laser, że można sobie go w ręce tak trzymać. Zabawkowy to jest pirotechnika, więc nawet te rzymskie ognie nie trzymajcie je przynajmniej od dołu i nie, żeby dół nie był w stronę was, bo kulka ognista, która tam jest, może wlecieć od dołu i was poparzy. Nie wyrzucamy pirotechniki e, do śmietnika od razu. Postawimy go obok śmietnika, a następnego dnia można już to wtedy wyrzucić, chyba że zalejecie to wodą. Chodzi mi o to, że tam może być jakiś niedopałek, który może się odpalić już w śmietniku, a to spowoduje pożar. I potem antyfajerwerkowcy mają do swoich statystyk.
Jeżeli prawdopodobnie o czymś możliwe, że zapomniałem, to macie to napisane jeszcze tutaj. Możecie sobie zrobić oczywiście zdjęcie tej listy, którą macie uważać, aby nie popełnić właśnie tych błędów. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się naprawdę przyda i szczęśliwego nowego roku.
Piękne.
Jeszcze jedno, robię na nowym green screenie. Jeżeli nie widzicie efektów, a prawdopodobnie tak teraz właśnie jest, bo znowu albo program, albo green screen, no to niestety się nie udało. Więc kolejna dobitka <laughs> do mnie. Weźcie, dajcie chociaż mi łapkę na pocieszenie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.